Hejka kochani, witam Was w nowym shortcie z mojej serii, że odtwarzam różne osoby w Dress to Impress. Jeśli chcecie, żebym na przykład odwzorowała waszego skina, to możecie mi napisać w komentarzach, a ja to postaram się zrobić. Yy, I w tym odcinku będę odtwarzać jedną z moich przyjaciółek, no i później w następnych shortsach też będą one odtwarzane. Zapraszam do oglądania. Ta skóra, te oczy, ten kolor oczu, te brwi. Ogólnie od razu mówię, że wszystkie przyjaciółki, jakie będę robić, są mega podobne do mnie akurat. Nie, że z wyglądu, tylko bardziej z tej twarzy, co ja robię w Dress to Impress. Więc te usta. O kurczę. No, te usta, ten makijaż, ten róż, ten nosek. I tak wyszła ta twarz. Wiem, praktycznie tak samo jak ta moja. Te włosy, kolor blond. Tylko coś trzeba zrobić, żeby ten kucyk był dłuższy. Dajcie mi chwilę. Po prostu musicie dodać te takie włosy. To są te włosy. Te okulary. Mamy okularów kolor na taki. Pozdrawiam jeszcze raz tą kapibarkę, co jest z tyłu. Ta koszulka. Kolor zostawiacie, tylko dajecie na krótsze. I tak to wygląda. Te spodnie. No. Znowu usuwacie, usuwacie kwiatek. Ustawiacie na kolor taki bardziej niebieski, taki bardziej jeansowo-niebieski. O, taki. Mniej więcej. Te butki. I moja przyjaciółka gotowa. W tym szorcie myślę, że jeszcze jedno, z jedną się zmieścimy. Kolor skóry zostawiacie taki sam, tylko tutaj do twarzy dodajecie piegi. Tak to powinno mniej więcej wyglądać. O, i kolor oczu zmieniacie na niebieski. Gotowe. Te włosy, ta koszulka. Znowu robicie to, tylko tym razem ma być biała. Te spodnie. Tak te spodnie powinny wyjść. I też te butki. I tak wygląda moja droga przyjaciółka. Chyba się jeszcze w czasie zmieścimy na moje dwie ostatnie przyjaciółki. Tylko one mają dosłownie inne twarze niż my. Te oczy. Jak ta moja przyjaciółka, którą teraz robię, to jak będzie dawać taki vibe Koreanki, Japonki albo coś takiego, to ona właśnie tak wygląda w prawdziwym życiu trochę jak Japonka albo Koreanka, więc no. P S obydwie, ja i ta przyjaciółka, którą teraz robię, nie będę ich imi- imion mówić, e, no to obydwie się interesujemy Koreą i umiemy coś tam po koreańsku powiedzieć, więc jak będziecie chcieli, to mogę nagrać jakiś odcinek, gdzie gadam trochę po koreańsku. Ale umiem chyba tylko jedno zdanie i takie bardzo nieładne, <laughs> więc tylko jakieś pojedyncze słówka umiem. Dobra, wracamy do robienia. Te brwi, ta buzia, takie kolorki, taki makijaż, tutaj takie cienie do powiek, taki róż, nosek i taka twarz. Od razu ta grzywka, te włoski. I tutaj dajecie brak uderzeń. Taka spódniczka, oczywiście, że, że różowa. Taka koszulka, znowu ta bluza, też dłużej ma być. I taki wzór. I tutaj też. Te butki i jakaś książka. Przepraszam za dźwięki w tle, ale mój pies szczeka, bo dostawa przyszła. No i tutaj akurat na jaki kolor zmienicie te książki, no to to już jak chcecie. Ja zostawiam tak. I ostatnia przyjaciółka będzie w następnym parcie, bo już po prostu czasu brakuje. Pa!